Witajcie dzieciąteczko człowiek, wyznajemy Boga Tobie, co się narodził tej nocy.
Tuż za Kacprem przybywa Melchior.
Uwielbiamy Ciebie, Panie, bo Ty jesteś Synem Bożym.
Boże w ludzkim ciele. Niech ta mirra złagodzi ból Twój i cierpienie, który będzie Ciebie czekał.
Naród pogański uwolniłeś od zagłady, Jezusku nasz mały. Ochrzczeni z rąk Twoich za wiarę dziękujemy. Wdzięczni Tobie do końca życia będziemy.
Przygarnąłeś me serce, Jezu, w swoje dłonie. Racz błogosławić Ojczyznę, by była szczęśliwą, która z wroga ręki uszła w chwale żywą.
Bez lęku o życie i zdrowie, za pokój na świecie i zgodę narodów, Uchroń nas od waśni i bezwzględnych wrogów.
Gdzie leży maleńki, do stajenki, do stajenki. Gdzie maleńki Jezus, do stajenki, do stajenki. Gdzie leży maleńki, do stajenki, do stajenki. Gdzie maleńki Jezus, kózki, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami.
Szanowni Państwo, ja już mogę powiedzieć, chciałem podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali w tak piękne jasełka, myślę, które, które tutaj mamy w Kościele Świętej Anny. Wszystkim Państwu, którzy brali udział mimo tego siarczystego mrozu w pięknym pokłonie Trzech Króli. Szedłem razem z księdzem proboszczem Henrykiem Jakubowiczem, który tak naprawdę zapoczątkował te obchody właśnie w, takim, w takiej formie w Białej Podlaskiej. Kilka lat temu wymyśliliśmy wspólnie, żeby te obchody były takie, że z każdej parafii co roku kolejnej będziemy pokłaniać się Jezusowi właśnie w święto Trzech Króli i to tak pięknie nam się rozrosło, stała się to piękna tradycja w naszym mieście i mam nadzieję, że będzie kultywowana.